Kiedy rodzi się człowiek, wielu się raduje. Szczęśliwy ten nowonarodzony, gdy w rodzinie się znajduje. Gdzie jest miłość, radość, zgoda. Gdzie każdy każdemu pomocną dłoń poda. O tym wie najlepiej Najświętsza Rodzina, w której na świat przyszła maleńka dziecina. Jakie ich spotkały dole i niedole, o tym wam opowiem w trudzie i w mozole. Lecz jeśli chcecie znać całą ich drogę, spytajcie anioła, on wam wszystko powie. To on był zwiastunem radosnej nowiny o narodzinach tej Bożej dzieciny.
Jaki piękny jest ten wieczór i na niebie gwiazdy świecą. Każda z nich tak pięknie świeci. O, jedna z nich aż do nas leci.
To nie gwiazda, ale anioł ku nam już nadchodzi. Może jakieś wieści niesie? Chyba król się dziś narodził.
Tak, ta prawda jest od wieków. Trzeba, abyś w nią uwierzył, człowieku. Razem wyruszymy w podróż do Betlejem, by zobaczyć Jezusowe dzieje. Poczekajcie tu chwileczkę, ja niebawem wrócę, tylko coś powiem Maryi i serce jej poruszę. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, niech Pan będzie z tobą. Przynoszę od Boga wspaniałą nowinę, zostałaś wybrana na Matkę Bożą.
Teraz Maryja rozważa to w ciszy i jakby z oddali głos Boga słyszy. Pragnie dać odpowiedź godną tej nowiny, że zgadza się być matką dla Bożej dzieciny.
Taką daj odpowiedź Bogu, mój aniele miły. Ja chcę, by Boże plany rychło się spełniły. Wielki jesteś, Boże, niech to wie świat cały. Dla Ciebie jest ważny człowiek, nawet mało doskonały.
Józefie, mężu mój drogi, odpocznijmy chwilę, bo mnie bolą nogi. Może nam się uda tutaj przenocować, byśmy jutro mogli znów dalej wędrować.
Gospodarzu miły, użycz nam na noc gościny. Jesteśmy pielgrzymi utrudzeni drogą, dłużej nasze nogi iść już nie mogą.
Nie ma miejsca u mnie w domu, każdy kąt jest obłożony. U mnie każdy chce być dzisiaj dobrze obsłużony.
Maryjo, tutaj nie ma miejsca. Pójdźmy jeszcze dalej, może u innego gospodarza znajdziemy posłanie.
Nie ma miejsca dla nas, chodźmy dalej, widać taka wola Pana.
Gospodarzu, użycz nam na noc gościny, dłużej nasze nogi iść już nie mogą.
Nie ma miejsca u mnie, przecież widzisz, goście się zjawili, a zresztą, coście za jedni, mówcie prędko, boście mnie ze snu głębokiego zbudzili.
Drogi gospodarzu, jeśli serce Twe życzliwe, przenocujcie u siebie naszą ubogą rodzinę.
Nieopodal mego domu szopa jest dla bydła, może ona za schronienie na noc wam się przyda.
Owce, nasze owce, śpijcie ino rychło, żeby po was w nocy jakieś licho nie przyszło.
Noc jest taka piękna, usłana gwiazdami, a w moim domu śpi żona z dzieciami. Lecz co to jakby coś błyszczało z dala, jaki złoty deszcz na nas opada.
Kuba, Maciek, wstańcie przyjaciele, jakieś dziwne rzeczy dzieją się na niebie.
Rzeczywiście jakieś śpiewy słychać z nieba wysokiego, ale co my prości ludzie mamy z tym wszystkim wspólnego?
Chyba wam się to wszystko na jawie przyśniło. Czemu mnie budzicie? Tak mi było miło.
Radość wielka, czy już wiecie? Zbawiciel narodził się na świecie. Wszystkie chóry anielskie wdzięcznie wyśpiewują temu, co w Betlejem narodził się, w stajence. Idźcie czym prędzej za gwiazdą, co świeci hen wysoko w górze, a my zaśpiewamy razem tu w anielskim chórze.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo Ciałem się stało i mieszkało między nami.
Pasterze zabrali swe skromne dary i ruszyli do Betlejem, przejęci bez miary. Tę noc szczególną, choć droga nieznana, gwiazda ich przywiodła do samego Pana. Lecz tymczasem na dworze króla Heroda zebrali się mędrcy i pytają o nowego króla, Boga.
A czemuż zawdzięczam dziś wasze przybycie? Może co na świecie słychać tutaj oznajmicie?
Ujrzeliśmy gwiazdę, co świeci na wschodzie. Ona oznacza, że nowy król się narodził.
Ja tu jestem królem i nie ma innego. Zapytajcie o to arcykapłana mojego. Czy magowie mają rację, mówiąc o królu nowym, co ma się narodzić w Betlejem ubogim?
Tak, Herodzie, o tym królu stoi napisane, że narodzi się w Betlejem ten, który będzie królem, pasterzem i panem.
Cóż to za absurdy? Cóż sens teraz mnie? Ja swej władzy nie oddam. Dostojni magowie, idźcie spiesznie zobaczyć to dziecię, a o jego istnieniu w drodze powrotnej mi zatem powiecie.
Przyjmij oto bochen chleba, co jest dla nas darem nieba. Zawsze jemy go ze smakiem, niech i tobie go nie braknie.
Przyjmij trochę muzyki, niech zagrają nasze smyki, niech świat cały uzna w Tobie Pana w najwyższej osobie.
Jezu, wejrzyj na nas z góry i błogosław żywot cały, choć czasem jest dla nas niezrozumiały. Tyle pracy i zmagania i wielkiego zabiegania. Czy to wszystko jest do wytrzymania?
Witaj, piękny królewiczu, witaj, boski ty dziedzicu, chociaż skromnie mi